Dzisiejsza analiza będzie szybka, konkretna i skuteczna. W piątej rundzie turnieju w Sewilli zmierzyłem się z Adamem Collinsem, zawodnikiem z Irlandii o rankingu dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dwa. Jego największą siłą jest oczywiście przygotowanie debiutowe oraz wiedza teoretyczna, dlatego moim zadaniem było w tej partii przede wszystkim właśnie szybko z tej teorii zejść i potem stopniowo rywala ogrywać. Jak mi ta sztuka poszła? Zapraszam do oglądania. Partia rozpoczęła się od posunięcia E cztery. Moim zadaniem było przywrócić prym E cztery po blamażu z Kanadyjką. Stwierdziłem, że muszę powtórzyć E cztery i zgromić w tym posunięciu przeciwnika, który powtórzył C pięć, czyli to samo, co właśnie zagrała moja rywalka, ale tutaj już Szparumen wyciągnął wnioski i poszedł po sprawdzone środki, którymi w moim przypadku są warianty Ałapina. Także posunięcie C trzy, moi drodzy. Idea polega na tym, że chcę dojść do D cztery. Bardzo chamski, prosty i skuteczny plan, który sprawia, że no nie jeden rywal czuje dyskomfort, widząc to posunięcie na szachownicy. Skoczek F sześć ze strony rywala, E pięć, skoczek D pięć. Tutaj najczęściej w moim przypadku zobaczycie posunięcie D cztery. Natomiast w tej partii zdecydowałem się powrócić do starego wariantu, który grałem w tym systemie, czyli skoczek F trzy, gdzie posunięcie D sześć mnie zaskoczyło ze strony rywala. Rywal nie grał tak nigdy e, przeciwko Ałapinowi. No i tutaj już zacząłem generalnie troszkę blefować, bo moim głównym wariantem w tej pozycji jest bicie na D sześć, gdzie po E sześć gram sobie w ogóle przez G trzy tą pozycję, stawiam gońca na G dwa, robię roszadę i dochodzę do D cztery. W ten sposób ograłem arcymistrza z Ukrainy Juriego Solodowniczenko. Natomiast wiedziałem, że rywal jest właśnie na to przygotowany. No i szybka kalkulacja, żeby nie pokazać rywalowi, że mnie zaskoczył, co ja tutaj mogę zagrać. Przypomniałem sobie, że istnieje w tym momencie posunięcie goniec B pięć szach, także pewny siebie tutaj w ogóle praktycznie bez zająknięcia się wrzuciłem właśnie to posunięcie. Kojarzy mi się, że jest to posunięcie z kursu e, Kasimdżanowa, którego nie przerabiałem, ale wiem, że na przykład arcymistrz Arek Leniart go poleca. Także e, generalnie na bazie tego, że po prostu znałem to posunięcie, je zagrałem i liczyłem na to, że rywal się przestraszy. Także spojrzałem mu w oczy i widziałem, że trochę mięknie, że trochę ten jego wzrok mięknie. No i faktycznie e, tak się stało, że już na kolejne posunięcie przeciwnik zużył dwanaście minut, w trakcie których ja zdążyłem generalnie ustalić plan, co zrobić po jakim posunięciu, bo generalnie nie znam tutaj teorii, ale właśnie liczyłem na to, że rywal da mi trochę czasu, żebym się zastanowił. No i wydumałem, że po goniec D siedem moją ideą jest odejście gońcem na C cztery, że w niektórych wariantach ten goniec stoi na D siedem nieco gorzej niż na C osiem, ponieważ hetman często chce wspierać skoczka na polu D pięć, przynajmniej to było moje rozumowanie. I tutaj generalnie E, nie wiedziałem już, czy to jest aby na pewno dobra idea. Wydawało mi się być to sensowne. Rywal goniec C sześć. No i tutaj generalnie jakbym wiedział, jakbym znał kurs, który sobie potem przejrzałem, to tutaj zagrałbym posunięcie E sześć, które już jest dla białych no bardzo ciekawą opcją. Nie powiem, że tutaj wygrywają czy coś, ale no pozycja już robi się bardzo konkretna, gdzie białe mogą stworzyć problemy. Ja nie wiedziałem, ja nie miałem czasu za bardzo tego liczyć, po prostu zrobiłem roszadę. Moim zadaniem było właśnie trzymać rywala w niepewności, blefować tak długo, jak mam proste ruchy do wykonywania, żeby ten czas przeciwnikowi po prostu leciał. Ze strony rywala E sześć również logiczne posunięcie, żebym nie mógł tego samemu zagrać. Wieża E jeden, od ręki, goniec E siedem, bije na D sześć od ręki, hetman D sześć, D cztery. Widzimy, że już jest moja przewaga czasowa na zegarze bardzo, bardzo duża. Mam trzydzieści minut przewagi, z czego naprawdę się cieszyłem i to ja dzisiaj się, można by powiedzieć, puszyłem przy tej szachownicy. Oczywiście to też nie jest tak, że ja w każdej partii będę mógł tak blefować, bo grałem kolorem białym, czyli miałem tak jakby taki właśnie bufor bezpieczeństwa, że w najgorszym wypadku po prostu będzie równa, o ile czegoś nie podstawię. No i w Ałapinie też dodatkowym plusem jest to, że nasze plany są bardzo proste, dlatego niezależnie od tego, co rywal robi, to ja mogę dochodzić do tego samego. Zbiłem skoczkiem na D cztery, rywal zrobił roszadę, zagrałem skoczek D dwa w miarę od ręki i dopiero po następnym posunięciu przeciwnika skoczek B sześć, tak naprawdę po raz pierwszy w partii wziąłem jakiś poważny namysł, bo tutaj już trzeba było się zdecydować i wyznaczyć jakiś plan gry, odnośnie którego będę chciał realizować swoją um, pozycję, bo tutaj mam opcję odejścia gońcem na B trzy, żeby podtrzymać presję na punkt E sześć, mam opcję odejścia na F jeden, żeby tutaj goniec nie wisiał w żadnych wariantach i odejście gońcem na D trzy, na które się zdecydowałem. Widzimy, że cały czas ta przewaga czasowa jest po mojej stronie i ona naprawdę będzie miała dość duże znaczenie w trakcie tej partii. Rywal skoczek D siedem i tutaj no właśnie miałem taki problem, że wiedziałem, że stoję ok, wiedziałem, że jest to pozycja z minimalnym plusem dla mnie, że kiedykolwiek będę chciał zdobyć gońca, to tak naprawdę mogę to zdobyć. Przepraszam, nie mogę to zdobyć, a mogę to zrobić, e, gdzie w późniejszym etapie partii powinien ten białopolowy goniec się rozkręcić. Natomiast powiem szczerze, że ja chciałem troszkę więcej od tej pozycji. No i zacząłem liczyć różne posunięcia i wyszło mi na to, że hetman H pięć z groźbą oczywiście mata w jednym posunięciu może być bardzo ciekawe, gdzie po posunięciu skoczek F sześć ustaliłem, że moją ideą jest posunięcie hetman H trzy. Idea tego posunięcia polega na tym, że hetman z pola H trzy broni gońca na D trzy. Stwarzam tutaj w przyszłości jakąś groźbę oraz wieża będzie mogła w przyszłości wejść na pole D jeden. Minusem jest to, że e, mój hetman odchodzi z pierwszej linii i czasami mogę mieć problemy właśnie z tą jedynką.
Rywal wieża D osiem, klasyczne podejście ze, ze strony przeciwnika. Ja gram goniec C dwa, żeby ten goniec tutaj właśnie na tej linii D nie wisiał. Wieża C osiem. No i tutaj generalnie miałem kilka pomysłów. E, jak zagrałem skoczek bije C sześć, nie byłem z tego do końca dumny, bo przeoczyłem właśnie fakt, że ten hetman na H trzy w tym moim wariancie troszkę stoi niedo-, nie, niedokładnie, bo na końcu niestety rywal może zbić na E cztery i dostaje mata. I tego nie widziałem z daleka. E, a to była moja idea, kiedy biłem na C sześć. I dopiero jak zbił rywal na C sześć, to zrozumiałem, że nie mogę zagrać skoczek E cztery, bo jakby rywal nie mógł zbić na E cztery tym hetmanem, no to tutaj dostanie zaraz mata, prawda? Także byłoby wszystko super. No i finalnie musiałem zagrać skoczkiem na F trzy. No i tutaj trochę kręciłem nosem, w głowie oczywiście, nie pokazywałem tego, cały czas tutaj się, e, chamsko puszyłem i patrzyłem przeciwnikowi w oczy, żeby tutaj czasem nie pomyślał, że coś zrobiłem nie tak. E, no i tutaj troszkę się obawiałem, że skoczek C cztery dostanę, bo idea polega na tym, że nie ma wejścia skoczkiem na E pięć, nie mogę za-, okej, goniec G pięć może mogę zagrać, ale następuje H sześć i nie byłem do końca przekonany, czy w tej, e, czy w tym przypadku hetman bije H sześć działa. Możliwe, że działa, możliwe, że mogłem tak zagrać, musiałbym to wszystko bardzo poważnie policzyć, bo tutaj nawet takie ruchy jak wieża D pięć ma przeciwnik, gdzie na skoczek G pięć może po prostu tego skoczka zbić i uciec królem do centrum. Nie mówię, że to jest zła pozycja dla białych, ale no wydaje mi się, że w tej redakcji rywal się po prostu broni. Na moje szczęście rywal zagrał wieża D pięć, uwierzył właśnie w tą moją pozycję, że ten atak jest bardzo poważny, e, z czego się bardzo cieszę i mam wrażenie, że właśnie moja, e, chamska, chamsko pewna siebie postawa się do tego troszkę przyczyniła, bo wieża D pięć jest to niedokładne posunięcie, ponieważ teraz, moi drodzy, mam czas na wprowadzenie gońca na G pięć. Dodam jedynie, że ideą rywala jest postawienie wieży na H pięć, żeby mojego hetmana stąd przegonić, a ruchem goniec G pięć po pierwsze łączą się obie wieże, wprowadzam ostatnią lekką figurę do gry, zapobiegam planu, planowi przeciwnika, grożę zbiciem na F sześć i zbiciem na H siedem. Wszystko jest tak naprawdę na swoim miejscu. Rywal skoczek D siedem, żeby po biciu na F sześć odbić skoczkiem. No i tutaj generalnie też tak zagrałem troszkę po chamsku, <laughs> tak jak wam mówiłem, że no właśnie wszystkie, wszystkie chwyty dozwolone są przy szachownicy, bo widziałem, że rywal już zaczyna wątpić w siebie i ja chciałem jeszcze te jego wątpliwości podkręcić nieco bardziej. Chciałem, żeby on w ogóle już przestał w tej pozycji w siebie wierzyć i złapałem tak jakby, nie złapałem, że dotknąłem, ale tak jakby rękę nad pionkiem H siedem postawiłem, czyli że ja chciałem pokazać rywalowi, że widzę to, że wisi mu na H siedem i wisi mu na E siedem, gdzie wychodzę z pionem więcej i sytuacja jest rewelacyjna dla mnie. Ale stwierdziłem, że ja trzymając rękę nad tym pionem, widziałem, że ja tego piona nie zbiję, tylko że zagram posunięcie goniec B trzy, które jest po prostu jeszcze dokładniejsze, bo idea przeciwnika polega na tym, Przepraszam, moja idea polega na tym, że jakby rywal teraz nie chciał stracić żadnego materiału i zagrać wieża A pięć, to ja w tej pozycji gram skoczek D cztery, atakuję hetmana, hetman musi gdzieś odejść i w tej redakcji mam bicie na E sześć, gdzie bronię gońca skoczkiem, a jak rywal zbije pionkiem, to bije gońcem, król musi odejść i teraz bije tego skoczka, ponieważ rywal nie może odbić, bo wisi wieża, a jak odbije gońcem, to bije skoczka i mamy różnobarwne, różnobarwne gońce, ale z dwoma pionkami więcej. I idea tego, yy, idea tego trzymania ręki, idea tego trzy, tej trzymania ręki nad pionkiem polegała na tym, że najlepszym posunięciem rywala po wieża D pięć jest, przepraszam, po goniec B trzy jest wieża D trzy, które ostatecznie nastąpiło w partii. Ale idea polegała na tym, że ja widząc to, że wisi na H siedem, na dobrą sprawę mogłem wrócić na C dwa wieżą i rywal ponownie musiałby odejść na D pięć i wtedy już w planie minimum mogę zbić na H siedem. I moją ideą było to, że możliwe, że rywal widząc to, że będzie musiał wrócić do tej pozycji, będzie starał się świrować jakieś odejście wieżą do boku, po którym mam tak naprawdę jeszcze większą przewagę, rozumiecie? To była stricte taka psychologiczna zagrywka. Rywal w nią nie wszedł, zagrał wieża D trzy, e, które, które okazało się być najlepszym posunięciem. No i tutaj wiedziałem, że to goniec C dwa mam z powrotem, tylko mi się to trochę nie podobało, bo zrozumiałem, że mój białopolowy goniec jest bardzo silny w tej pozycji i bałem się, nie, że w przyszłości rywal postawi gdzieś skoczka na C cztery i moje pionki będą po prostu w tym momencie słabe. Dlatego troszkę tutaj już yy, liczyłem, tutaj już zużyłem dwanaście minut, pojawiły się jakieś wątpliwości, bo miałem kilka ciekawych opcji w tej pozycji i nie wiedziałem, które wybrać. E, natomiast to były takie opcje między dobrym a bardzo dobrym, także spoko. Zbiłem na F sześć. Jeżeli rywal zbije skoczkiem, gram skoczek E pięć z widełkami. Jak rywal bije na H trzy, ja biję na C sześć. Wisi wieża, wisi goniec. Oj, przepraszam, to u mnie. E, I jeżeli wieża bije C sześć, to biję na H trzy i mam jakość i mam jakość więcej, prawda? Także tak rywal nie mógł podejść do tematu. A jak zbiję gońcem, to wracam gońcem teraz na C dwa. Jak rywal e, nie odejdzie wieżą, tylko go pobroni, to nawet mogę tego, tą wieżę zbić, chociaż ja liczyłem, że mogę zagrać nawet wieża A D jeden. I na wieża D jeden hetman bije H siedem, król F osiem, wieża bije D jeden z bardzo dobrą pozycją. Natomiast rywal tutaj mnie troszkę zdziwił, bo zagrał wieża D sześć. No i oczywiście zbiłem pionka hetmanem, nie ma mata, bo jeszcze mam rywal pole F osiem dla króla. I tutaj zagrałem wieża A D jeden, z czego nie byłem dumny, bo zrozumiałem potem, że ja powinienem tą wieżę olać i powinienem od razu zdwajać swoje wieże po linii E. Nie patrzeć na to, że tu jakiś pionek wisi, tylko po prostu starać się konsolidować swoje figury jak najszybciej i po prostu wokół nich rozgrywać pozycję, bo tutaj rywal po pierwsze musi uważać, żeby mu wieża nie spadła. I powinienem to zrobić, bo król rywala jest słaby, dlatego ja nie chcę wymieniać figury idąc do końcówki, a ja troszkę tego nie, zapom- nie, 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 nie wziąłem tego pod uwagę. Wieża A D jeden, król E siedem i tutaj powiem wam szczerze, że Pojawiły się bardzo duże mm, takie komplikacje, bo to jest pozycja, gdzie mam pionka więcej, ale są różnobarwne gońce i jeżeli wymienią się, dajmy na to, hetmany i wieże, to już moja realizacja przewagi może stać pod znakiem zapytania. A nie jest tak prosto do tego nie dopuścić, bo wieża stanie rywala na linii D, jest to tak naprawdę jedyna w pełni otwarta linia na szachownicy oraz mój hetman na H siedem stoi po prostu źle teraz, bo król rywala jest bezpieczny w centrum, a rywal zagra zaraz hetman B sześć i ja nie mam za bardzo jak tym hetmanem na C dwa wrócić. Dlatego tutaj bardzo długo liczyłem wszystko i zagrałem goniec A cztery, którego nie byłem pewny przy szachownicy, ale idea polegała na tym, że jak rywal zagra skoczek C pięć, to idea polegała moja na tym, że gram skoczek H cztery, zostawiając tego gońca w ogóle pod biciem. I przyznam się szczerze, że jeszcze w tym momencie, jak zagrałem goniec A cztery i rywal zagrał skoczek C pięć, to nie byłem przekonany, że skoczek H cztery działa, bo zapomniałem o dwóch ruchach w ogóle przeciwnika z daleka. Ja dopiero teraz, jak rywal zagrał skoczek C pięć, to zrozumiałem, że na skoczek H cztery rywal ma posunięcie hetman F cztery i dopiero teraz zacząłem liczyć, że na końcu mam takie posunięcie jak skoczek D sześć, po którym wygrywam partię. Rewelacyjne posunięcie, zakładam, że Kompek powie, że jest to genialna zagrywka. A jak rywal jeszcze zagra goniec E pięć, to też zrozumiałem, że mam skoczek F pięć, bicie, bicie i nawet na skoczek A cztery mogę zbić na E pięć, gdzie na król D osiem mam wieża D pięć z wygraną pozycją. Także ja to dopiero znalazłem wszystko po ruchu skoczek C pięć, z czego nie jestem dumny, bo jakby nie działało, to musiałbym się ewakuować hetmanem i realizować tą pozycję przez kolejne trzydzieści posunięć. Na szczęście dla mnie w tym przypadku wszystko weszło. Też mnie trochę to zirytowało, bo ja to liczyłem dwadzieścia minut, a rywal mi praktycznie od ręki tego skoczka po prostu zbił. No i tak trochę się poczułem, że właśnie czasami no nie warto niby liczyć te warianty, bo rywal i tak tego nie widzi samego co ty, a z drugiej strony jakby nie działało, to zakładam, żeby mi to znalazł i bym miał potem duże problemy. Także nigdy nie wiadomo, jak daleko jest po prostu warto liczyć dany wariant. Wieża D jeden atakuje hetmana, hetman A sześć, goniec na C dwa, pozwalam rywalowi zbić pionka w zamian za to, że jego król jest na beznadziejnej pozycji i teraz rywal nie ma za bardzo jak bronić swojego piona G siedem, bo po tym zagraniu daję szacha i zdobywam wieżę, a jak rywal zagra E pięć z planem przerzutu hetmana na F siedem, to po prostu zdobywam pionka. Nie wymieniam hetmanów wbrew pozorom, nie upraszczam materiału, bo zrozumiałem, że mój król jest dużo silniejszy od rywala, a król rywala będzie w potrzasku i wymieniłem, co ciekawe, wieżę. Mimo tego, że skoczek z hetmanem lepiej sobie radzi niż z gońcem, to uznałem, że w tej redakcji, gdzie mój białopolowy goniec, bardzo silna figura, yy, po prostu jest dużo silniejsza od skoczka przeciwnika. H pięć, cisnę pionami i tutaj ostatni wariant, który policzyłem, to to, że jakby rywal chciał yy, mi pozbijać pionki, to finalnie zdobywam skoczka, bo jak go obroni, to i tak go bije i na końcu mój pionek Dochodzi do pola przemiany. Król rywala nie jest w kwadracie pionka, który się w ten sposób właśnie określa i dzięki temu dorabiam hetmana z wygraną pozycją. Także bardzo konkretna, bardzo fajna partia. Nie było może aż tak kolorowo jeszcze, jakbym chciał, ale ewidentnie e, czułem, że to ja dominuję przy szachownicy i bardzo mi się to podobało, i bardzo mi się to podobało, i będę to kultywował, i będę to kultywował. Tak jest. Także teraz zerkniemy sobie na przegląd, szybki przegląd partii. Trochę posiedzieliśmy wczoraj w nocy, także jestem trochę w plecy z czasem, także szybka akcja, krótka piłka. E, ile tutaj wykręciliśmy? dziewięćdziesiąt dwa, ok, w porządku, mamy genialny ruch, także zaraz do niego przejdziemy. Ciach, zobaczmy, co tutaj się działo. Goniec B pięć jest możliwe, spoko. Analizka, pokażę Wam tutaj różki. Goniec D siedem, no i tutaj, tak jak mówię, E sześć jest tym posunięciem, które jeżeli bym znał kurs, to bym zagrał. No ja nie znałem, bardziej zależało mi na tym, żeby blefować przeciwnika, niż e, tutaj od razu gdzieś tam liczyć i, i nie wiadomo jak daleko liczyć te warianty. Stwierdziłem, że moje szanse i tak się pojawią. Goniec D trzy, koń D siedem, hetman H pięć, koń F sześć, hetman H trzy, wieża D osiem, goniec C dwa, ciach na C sześć, ok, skoczek F trzy. No i tutaj właśnie to skoczek C cztery. Wydaje mi się, że to jest najlepszy ruch, który rywal mógł zagrać w tej pozycji. Wieża D pięć to już błąd, goniec G pięć, ciach, goniec B trzy, wspaniałe. Goniec H siedem, no właśnie, dobre, ale wydaje mi się, że bez szału. Dobre, ale wydaje mi się, że bez szału, bo tutaj wydaje mi się, że białe mają przewagę, ale nie aż tak prostą do realizacji. I tutaj generalnie Kompek mówi, że skoczek D cztery, z tego co kojarzę, tutaj jest dobrym ruchem, gdzie po hetman A sześć gram G trzy w ogóle. I zaraz gram albo goniec C dwa, albo koń bije E sześć i ta wieża na D trzy jest po prostu w beznadziejnej sytuacji. Ja skeszowałem piona, zagrałem na F sześć bicie, goniec F sześć, goniec C dwa, gdzie muszę przyznać, że zagrałem bardzo fajnie. Wieża A D jeden było niedokładnością, powinienem grać wieża E dwa, gdzie po króle siedem wieża A E jeden z planem koń H cztery, z planem koń F pięć i tutaj zrobić huzia na juzia przeciwnikowi. Natomiast tego nie zrozumiałem, dopiero zrozumiałem to po, wy, po wymianie wież na polu D sześć, ale tutaj na moje szczęście znalazłem bardzo ciekawy ruch, goniec A cztery. Uważam, że to jest ruch taki arcymistrzowski, to jest arcymistrzowska idea, bo każdy by mógł zagrać w tym momencie, dajmy na to, nie wiem, powrócić hetmanem i wiecie, tam bronić tego pionka na B sześć po hetman B sześć i jakoś tą pozycję ciułać. A ja właśnie zależało mi na tym, żeby znaleźć ten, ten taki moment, w którym rywal po prostu, w którym rywala można powalić. I tak jak z Kanadyjką wieża E dwa na przykład uważam, że to jest ruch, który sprawia, że arcymistrzem jeszcze nie powinienem zostać. Tak takie posunięcia jak goniec A cztery w połączeniu z ruchem skoczek H cztery sprawiają, że jednak te nadzieje na arcymistrza wracają. I można by powiedzieć, że jestem arcymistrzem, jeśli chodzi o pozycje dynamiczne, w których właśnie trzeba policzyć konkretne zagrania, w których trzeba znaleźć, że akurat mogę poświęcić jedną, dwie figury w zamian za to, że dobieram się do, do e, króla przeciwnika, ale w pozycjach, w których właśnie tego, ta sztuka nie jest wymagana, a wręcz trzeba polegać na takiej mm, chamskiej intuicji i czystym zrozumieniu pozycji, no to wtedy właśnie moje słabości się pokazują. Także to ewidentnie wskazuje też na to, co muszę poprawiać w szachach i mam na to kilka ciekawych sposobów. Nawet będę to robił z moimi compañeros i emami, którzy też chcą zostać kiedyś arcymistrzami. Także goniec H cztery, hetman H cztery, F sześć, wieża D jeden, ciach. Fajnie, że ten genialny ruch wpadł. No i tutaj już partia zakończyła się po mojej myśli. Także tyle ode mnie. Ja lecę się chociaż krótko przygotować do partii, żeby zobaczyć, co gra rywal i ustalić plan działania. No przyznam się szczerze, że to jest taki turniej, gdzie E, wiadomo, człowiek się gdzieś tam przygotowuje, patrzy na rywala, ale te przygotowania też nie trwają nie wiadomo ile, bo na koniec końców i tak liczy się to, jak zarządzasz czasem, jak po prostu pójdzie dany debiut, dana gra środkowa, bo nawet możesz mieć nie wiadomo jak dobrą pozycję po debiucie, ale możesz mieć problemy z czasem i potem tak jak z Kanadyjką właśnie nieco chaos się wkradnie na szachownicy. Także tyle ode mnie, moi drodzy, do jutra.